No Ursus C trzysta sześćdziesiąt, no to znana maszyna. Niejedno polo zaorała w Polsce. W Radomie robione Ursusy były. Nie wiem, teraz już się nie produkuje tej maszyny. Teraz to wszystko tam inne maszyny, ale Ursus C trzysta sześćdziesiąt to naprawdę maszyna. Tutaj mamy alternator, proszę Państwa. Tutaj filtry do tego oleju, różne tamtego, rozrusznik, o, wszystko jest jak trzeba, no. No tutaj podczepiona jest maszyna. O, proszę bardzo. Można ro-, rolnicza i to można ciągnąć, no. Tak to wygląda. Doszliśmy tutaj do takiej polany. Tutaj, no miała być piekielna polana, ale ja tu piekła nie widzę. Jest ładny dom, domek, dymek, dymek leci. No i tam jest szosa, jak widać. Jak widać, doszliśmy do, no bo to jest, proszę Państwa, cały czas nie, no Polanica, no nie wiem, gdzieśmy doszli tutaj na jakąś wioskę koło Polanicy. Kura się pasie tam, o, czarna kura. Proszę bardzo, kura też jest. Czarna kura chodzi po białym śniegu. Coś tam sobie dziuba. Jest ta czarna kura? Jest, jest. O, podnosi łeb do góry. Jest ta czarna kura, no piękny widok jest. Drzewa ośnieżone. Prawda, ładny domek. Tutaj tak to wygląda. No tu zestaw samochodów różnego rodzaju, no bo ludzie różne samochody w życiu mają, a potem je rozwalają, no. Już im są niepotrzebne, no. Termoton, jakiś materiał termiczny. Idziemy dalej, prześliczny. Także jesteśmy tutaj, a mamy iść do piekielnej, tej, no piekielnej góry. Tu piękne drzewa, naprawdę, te drzewa są fajnie, super ośnieżone. No, także tutaj spacer z Polanicy Zdrój zrobiliśmy do tego miejsca. Przed chwilą byłem tam, gdzie leciało drzewo, bo drwale ścinają. A tu gdzieś jest leśniczówka, przez las trzeba iść. No nie wiem, myśmy tu szli, to leśniczówki nie było, nie? A tu innej drogi nie ma w tą stronę. Tak to wygląda. O, i psy wyleciały teraz. O, z budy wyszedł. No chodź tu, chodź tu. No do, jaki groźny pies. Jaki z ciebie groźny pies. No chodź tu, chodź do nogi. Do nogi, już. Do nogi. No, do nogi, chodź. No, nie wyj.
Wracaj do domu. Bo pani chyba uciekł z budy, co? Bo tam dwa siedziały w budzie, nie mogły wysiąść z tej budy. No tak wygląda las prześliczny. No poszedł już do domu, do budy, do budy, do budy pies. Pies do budy idzie. Pogadałeś? To już starczy. No i co? No tutaj budka była, ale się rozwaliła, jak widać. Budka była, się rozwaliła. No niestety. Nic wieczne nie jest. Tu mamy tą ścieżkę, którą szliśmy. No i doszliśmy tu, gdzie doszliśmy. No. Ale, ale good. Jesteśmy tutaj, o. Tutaj mamy młodniak. Młodniak taki. Bo oni wycinają te drzewa. No, widać, że przetrzebione. To co kawałek jest wycięty drzewo. Także tutaj było gęsto drzew, a niestety teraz już pocięto wszystkie. Walą się następne, ścinają. No proszę bardzo. No jest ta pętla tutaj, piekielna pętla rowerowa. Czerwony szlak dla rowerzystów. Jak ja już mówiłem, że będzie centrum rowerowe tutaj w Polanicy Zdrój zrobione. To się będzie budować wszystko. Zawody międzynarodowe się odbywają w Polanicy Zdrój pod, no, patronatem, no, znaczy organizatorem Czesław Langa z, z, z Gdyni, prawda, Flota Gdynia. Czesław Lang tam w tamtym zespole startował, pamiętam. Także jesteśmy tutaj, proszę Państwa, w lesach, w tych góralskich lasach, Kotlina Kłodzka, no bardzo ładne tereny. No wczoraj robiłem wywiad z burmistrzem. No i mówił mi, że tutaj będzie się działo po prostu te zawody rowerowe. Poza tym ma być Wi-Fi w centrum, w parku. No ciekawe rzeczy o, o, opowiadał nam wczoraj burmistrz Polanicy Zdrój oczywiście. No tutaj mamy te wycięte drzewa, widać co kawałek, kamienie wielkie leżą też. No zobaczmy, ile tych drzew tu powycinano. Przetrzebiono tutaj, chyba co trzecie zostało. Bo więcej wycięto jak zostało chyba, nie? Ale i tak jeszcze dużo lasu, lasu jest. No widać tutaj, o tutaj leżą rozczapieżone. Tutaj takie chude deski, chude belki. O tutaj chyba też oznakowane do wycięcia. Tak mi się wydaje, na niebiesko pomalowane. O, tutaj lód. Tu leży taki wycięty kawał drewna też.
No to dęby, dęby. Chyba dęby, no nie wiem, ja się na tym nie znam. Albo i, i świerki, to w każdym razie no, są różne drzewa. I dęby, no dęby to są liściaste, a to są iglaste, to może świerki powycinali. Świerki, no takie solidne deski widać z tego się, takie lite, lite mają, jak się przetnie, to widać, że to bardzo ładne takie słoje mają. O, tu właśnie taki jest, proszę zobaczyć, jak to wygląda w środku. Zdrowe drewno, zdrowe de, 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 drewno wycięte. I to nie, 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 nie grube, nie? Tylko takie chudsze. No przeczepili ten las bardzo. Tutaj widać mnóstwo tych po, no dużych, grubych drzew powycinanych, bo to o takie grube pnie, to i stuletnie drzewa były pewnie. Wycięto to wszystko. Nie ma, nie ma tego już, zostały te młodsze. No nie wiem, co to, taka gospodarka to jest taka, no leśna, no. Polskie lasy, polskie lasy państwowe. Idziemy dalej. Tutaj już nadchodzimy do miejsca, gdzie wstęp wzbroniony. Uwaga. Tutaj ścinka drzew. Ścinka i zrywka drzew. Wstęp wzbroniony jest napisane. O. No ale wcześniej tam, jak szliśmy z tamtej strony i filmowałem ścinkę drzew, to tam nie było takiej tabliczki raczej. Nie zauważyłem, bo żółta taka widoczna, tylko ta jedna jest z tej strony. No cóż, nie wszędzie wieszają. Tam jest samochód leśników. Tutaj ładnie została jedna taka chuda drzewina. Ale ładna, no, na, na choinkę się nadaje nawet. No, tylko ubrać jej ją dobrze. No a tu widać wszędzie tylko te pieńki, po wykroty takie powywalane po tych drzewach wyciętych już. Tutaj jeszcze są z opaskami takie zaznaczone, to pewnie też do wycięcia jeszcze pójdą. No i trasa. No to jest czerwona ścieżka górska, ta pętla, piekielna pętla rowerowa. No i my tu idziemy sobie. Słychać już piły, jak tam drzewa wycinają. Tak to się mają. No. I tutaj idziemy dalej. Tam dymy jakieś są. Samochód stoi, widać. Przejdziemy dalej. O, tutaj okorowane drewno już. No i kawałki tych drzew leżą wszędzie. Pieńki takie grube. Takie pieńki fajne. Fajne pieńki na stołek sobie można z tego zrobić. O, tu jeden stoi jako stołek nawet. O. Proszę bardzo. No ładne drzewo, widać, że nie zdrowe drzewo docięte było. Zdrowe, zdrowe. O, no to dużo tego drzewa wycięto zdrowego. A tutaj trzaśnięte jakieś jest. O, widać, połamało się.
Tu też wycięte. Też czaśnięte. No jak czaśnięte, to trzeba było wyciąć, proste, nie? Może tu jakaś wichura była i drzewa po, po, powaliło trochę. No tu powaliło. Tu, proszę Państwa, góra gałęzi leży. No. No i tam dymy, dymy jakieś są, widzę. Także dymy są w lesie. Jak gdzieś gmina niesie, dymy są w lesie. O, tutaj mamy następne po, po, połamane drzewa i pocięte. Jak się połamią, to trzeba pociąć. No ale zdrowe też wycinają, jak widać. Potem takie młodniki zasadzają. Tu właśnie jest młodnik zasadzony. No. To jest samochód pewnie tych drwali, co tam drzewa wycinają. O, i dymek leci, pewnie sobie ognisko rozpalili. Rozpalili sobie ognisko w lesie. Ogień się pali. Idziemy dalej. Ogień się pali, a oni tam ścinają piłami spalinowymi, łańcuchowymi, a ogień się tu pali. O, proszę bardzo. Tu się ogień pali. Ładnie się pali. No zawsze ręce można ogrzać, prawda? Po, Sylwia, weź tutaj, bo ja sobie ręce ogrzeję. Samochód stoi. Lublin jeszcze. Lublin trzy, o, stary samochód. Lubliny to kiedyś robili w fabryce samochodów osobowych Lublin. Ręce sobie można pogrzać, widać. Ech, cieplutko to jest, widzę. Ogienek wychodzi. Ech, cieplutko. Trochę ręce sobie ogrzałem. I pozdrawiamy wszystkich z lasów. Polanica Zdrój. Wyżynają drzewa. Drwale. Ahoj.